Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie po nieprzespanej nocy, bo niestety tą noc musiałem spędzić na kanapie przez siostrę naszego kochanego Hubercika. Ja mam nadzieję, że jesteś zadowolony ze swojej siostry, bo
Nie.
Widać, że jest zadowolony.
widać, że jesteś zadowolony.
Widać, widać. Uśmiechnięty od rana.
Nie.
Cieszysz się, że uprzykrzyłeś mi dzień, tak, znaczy noc, przepraszam, ja mam całą noc spieprzoną, w ogóle się nie wyspałem, kręgosłup mnie boli.
Nie, no nieprawda, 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 to nie jest nieprawda.
Dzisiaj ona ma stąd zniknąć, rozumiesz?
Tak, mama przyjedzie i zniknie.
Tak, dokładnie. Przyjeżdża matka Huberta, zabieramy ją po prostu i wynosi się stąd.
I wraca do Szczecina.
Wynosi. Rozumiesz?
Dobrze, obiecuję, że wszystko będzie dobrze, że jej tutaj już nie będzie. No poczuła się, no przepraszam cię, kamerzysta, za to.
Dobrze, w każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na twarzy Huberta, zasłonił mu w końcu te dziary, bo wygląda w nich jak kryminalista.
Mam jeszcze naklejki. Gdyby nie te naklejki, to jeszcze lepiej bym wyglądał.
Zostaw tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. No i cóż, no nie pozostaje mi nic innego, jak wypieprzyć tą krowę z mojego pokoju, bo...
Niewdzięcznica.
Ale ty tak samo się... No dobra, nie tak samo, ona się zachowuje jeszcze gorzej niż ty.
To jest kwestia gangster.
Także zapraszamy Państwa do oglądania. Dobra, wypędzaj swoją siostrę z pokoju, bo ja mam jej dosyć.
Wyłaź! Szybko!
Człowieku!
Co, człowieku? Nie powinno cię tam być! Pyskówki od rana? Już zaczynasz? Od samego rana! Nie powinno cię tam w ogóle być!
Dlaczego ona nie chce cię wpuścić do swojego pokoju?
No ona się pieprza i zamknęła się od środka w moim pokoju, no to już jest w ogóle dla mnie dziwne.
Ja mam się uspokoić?
No a kto?
Ale to nie jest twój pokój, ty powinna się cieszyć, że w gości cię tutaj w ogóle ktoś wpuścił.
Ja rozumiem się zamknąć w łazience, ale w czyimś pokoju? No bez przesady, no byłaś stamtąd!
Może wdzięczności troszkę?
Człowieku, gdzie miałam niby spać?
No ona ma jakąkolwiek wdzięczność.
Niech on sobie śpi na tej kanapie, ja śpię na łóżku.
I co, i cały dzień tam będziesz?
Nawet jak będzie mi się chciało, to nawet 3 dni, nie rozumiesz?
W końcu.
Aż klamka wyrwałem.
O co ci chodzi?
Co?
Żebyśmy my godzinę czekali, zanim ty pokój otworzysz?
Nie rozwaliłaś mi tu nic? Grzebałaś w mojej garderobie?
Nic ci nie ruszałam, człowieku, opanuj się. Co ja niby jestem?
Dobra, jesteś chora.
Dobra.
Twoja matka!
Nienormalne.
Przecież jedziemy teraz właśnie do twojej matki, wszystkim się dowie, masz przesrane.
O wszystkim się dowie.
No.
Masz naprawdę takie problemy, że tego nawet nie da rady opisać, jakie masz problemy.
Dobra.
Dobra, weź się uspokój, człowieku.
Ale z nią się nie dogadasz i nic nie powiesz.
Boże, problemy wiecznie.
Dobra.
O, ty nigdy nie widzisz problemu. Dla ciebie wszystko jest normalne.
Dobra, jedziemy do jej matki, nie ma co w ogóle z nią dyskutować.
No nie ma.
Zabrałeś to?
Jak ona nic nie rozumie.
A po co my tu w ogóle, na co my tu w ogóle czekaliśmy? Po co my tu w ogóle weszliśmy? Mogliśmy od razu do matki jechać jej.
No, żeby ją wywalić stąd.
Ale co z tego, jak ona by się w pokoju zamknęła? Dobrze, teraz klucz możemy wziąć, ona się nie zamknie chociaż.
No tak, no przyszliśmy po klucz.
No dobra, no. I tak by wyszła, gdyż z głodu by umarła.
Nie szarpnij mnie, nie
No tak, dokładnie.
Dobra, już tu nigdy nie wejdziesz, nie wejdziesz już tu nigdy.
szarpnij, człowieku. Spokój się.
Wywalamy ją. Masz klucz czy nie masz tego klucza?
Mam klucz, nie mam w kieszeni, nie zamykamy tego pokoju już.
No ale Hubert, Hubert, no proszę cię, no.
Ja już ci powiedziałem raz.
Nie idź do tej jęcy, przecież ona mi wszystkiego zabrania, nic nie mogę.
No teraz się nie podlizuj.
Siedzieć w domu muszę tylko.
Ale jak ty w ogóle się wyrażasz? Zachowujesz się w stosunku
Wielka głupia.
A to jest twoja matka.
Nie obchodzi mnie, takiej matki, kto by chciał taką matkę, co?
matki? W stosunku do mnie źle, do niego źle, na własną matkę tak gadać, takie rzeczy mówić i wychodzimy stąd jak najszybciej.
Dobra, no proszę, no, nie. No Hubert. Ale
Oni się od
Sama się
uspokój się.
siebie...
pogrążysz, ale ty się pogrążasz w tym momencie, pogrążasz.
Ale dziewczyno, ty własną matkę obrażasz, czemu ty własną matkę obrażasz?
No bo wszystkiego mi zabrania.
Pogrążasz się w tym momencie. Ty masz 15 lat!
Ale on co, Gibonu ci zabrania palić?
I co?
Gibonu w wieku 15 lat?
I od razu najgorsza matka?
Papierosu? Alkoholu?
Wychodzimy stąd.
Uspokójcie się, no Hubert, uspokój się, Hubercik.
Jaki Hubercik?
No Hubercik.
Hubercik? Ty się słyszysz, co ty mówisz do mnie?
Dobra, idziemy.
Hubercik?
Idziemy, idziemy, to nie ma sensu w ogóle. Ta rozmowa nie ma sensu.
Do mnie źle, do niego źle, do wszystkich źle. Jak ty się w ogóle... Ła, odzywasz!
Nienawidzę cię! Jesteś najgorszym bratem!
I co jeszcze, no, że co? Z czym masz problem?
No, wiesz jakie mam marzenie?
Z czym masz problem?
Wiesz jakie mam marzenie? Żebyś nigdy się nie urodził!
To jest przesada.
Nie będę z tobą rozmawiać.
On ci chciał pomóc, on specjalnie po ciebie do Warszawy jechał.
Dobra, wsiadaj.
Najgorszy brat!
Dobra, wsiadaj. Nie, nie słuchajcie, nie ma... Wsiadaj już, kamerzysta. Nie, nie słuchajcie tego. Ona tak gada, bo ona tylko tak gada. Ona gada, by gadać, wiesz?
Tak, specjalnie żebyś nie pojechał, nie zadzwonił, tak.
Tak, ona tak tylko gada.
Teraz coś próbuję wskórać. Przesada, naprawdę.
Hubert, wszystko spoko. Za 5 minut będziemy, tylko ja nie wiem, czy zdajesz sobie z czegoś sprawę. Zatrzymam się aż. Wiesz, co masz na twarzy? Twoja matka o tym wie?
Nie wie. I no nie powiedziałem jej o tym. Nie widziała tego. Nawet filmu na ten moment nie ma na YouTubie, że mam to na twarzy.
Ty na pewno chcesz tam jechać? Na pewno? Zastanów się.
Na pewno chcę jechać.
I tak za 3 godziny wlatuje film.
Masz 7 nowych tatuaży na twarzy.
Za 3 godziny i tak się by dowiedziała. Sorry.
Musisz się zachować jak mężczyzna i przyjąć to na klatę.
No oczywiście, wiem.
Ale może na początku po prostu...
Może na początku się trochę, chociaż trochę schowam.
I tak już ma nerwy naszarpane, no bo siostra, tak?
Nie chcę jej jeszcze bardziej denerwować. Przecież jak ona mnie zobaczy, to mnie zabije. Zamorduje mnie na miejscu.
Masz całą twarz wydzieraną.
Mam całą wydzieraną twarz. Jeszcze mam naklejki, nalepki na twarzy. I to wygląda inaczej niż wygląda w rzeczywistości, bo się trochę rozpłynęły przez wodę. Jak ona mnie zobaczy, to mnie zabije. Powie, że jak z kryminału. Nie chcę jej tak... Nie chcę jej tak denerwować.
No ja bym się bał na twoim miejscu, ja bym się bardzo.
Trudno, jedziemy tam, zrobimy to, co mamy zrobić. Na razie będę się ukrywał. Może na początku nie zauważy. Dopiero później w domu, jak dojedziemy, wrócimy na spokojnie i pokażę. I dopiero wtedy będę miał przewalone.
Będzie dym.
Będzie dym, będzie ostry dym. Nie chcę jej jeszcze bardziej denerwować. Dość, że problemy z siostrą, to jeszcze jak mnie zobaczy moją twarz, to oszaleje, nie?
No to weź załóż tą kondom na łeb.
Cały się zakamufluj, tak żeby cię nie było widać. Tylko, nie wiem, tutaj lekko oczy może. Ale i tak czoło widać.
I tak będzie widzieć.
No tak jakoś.
Tak będę chodził.
Powiedz.
No tak, no na pewno się nie skapnie, że coś jest nie tak.
A nie, no to powiedz, że myłeś dredy.
Powiem, że mam mokre dredy i że mi przeszkadzają i nie chcę się przeziębić. Wtedy to na pewno łyknie i powie, żebym jeszcze bardziej się zakrył, jeszcze by mi dała swój szalik.
Dredziarz, to ci wiele nie pomoże, nie?
Odczep się, dobra?
Nie twoja sprawa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Jezu, cześć, siema, jejku, dobrze, że tak się...
Cześć mamo, cześć. Dredy mam mokre, sorry, że tak ten, ale nie chcę cię przeziębić, okej?
No dobra, później, dobra, dzięki ci, że żeś się jakoś to załatwił, że ona w ogóle gdzieś dotarła, gdzieś spała, czy coś takiego w ogóle.
No. O, daj mi.
Słuchajcie, no nie wiem, przyjechałem, nie wiem, jakiś zadupiu jestem, ja nie wiem, o co chodzi, co nie?
Dobra, chodź, idziemy do samochodu.
Ale to powiedzcie mi, czy wszystko z nią w porządku, dobrze? No ja
No.
Jest wszystko w porządku, jest bezpieczna.
nie wiem, czy wszystko gra? Dobrze, jest bezpieczna,
Jest
Musisz ją
tak?
bezpieczna w domu.
doprowadzić do porządku.
No muszę, no właściwie, a po co tu przyjechałam? Wzięłam dzieciaka z domu, tak? Zrobiłam co mogłam i przyjechałam jak najszybciej, tak?
Wiesz, jak ona się zachowuje? Wywaliła go z pokoju, nawet nie miał gdzie spać, musiał spać na kanapie, bo tak się rządziła.
Dobra, ale czemu ty jesteś taki w ogóle taki? Ale dobra, to zaraz o tym pogadamy, jakieś dziwne to jest, dobra.
Dobra, wracaj, do samochodu idziemy.
Chodźcie coś, ja muszę ją sprowadzić do domu, ona wróci do domu, w ogóle dobrze, że ona w ogóle jest i wszystko z nią gra.
Idziemy do samochodu, chodź.
No dobra, idziemy, no najważniejsze, że jest, no chodźcie, bo ja się martwię, tak?
Najważniejsze, że jest bezpieczna. To jest najważniejsze.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle, co to za miejscowość w ogóle jest. Wsiadłam w pierwszy lepszy pociąg i przyjechałam tutaj, nie?
Ja myślę, że ich mama to będzie potrafiła z nią rozmawiać.
Żeby ona coś tutaj ogarnąć, dobrze, że jesteś.
Nie to co dredziarz. I ją ogarnie.
No i co, wszystko gra z nią?
A ty co, młody, cieszysz się, że Huberta zobaczyłeś?
No tak, ale trochę mi szkoda mamy, bo co chwila płacze przez nich, no i tak trochę.
No mi też jest bardzo szkoda.
Ale co, przez Huberta też?
A myślisz, że nie, że kurczę na siódme piętro z balkonu się spina?
Co ty robiłeś?
Dobra, nieważne. Jedźmy po prostu do domu. Mamo, wracamy tam i masz ją wyjaśnić. I zabierasz ją, nie chcę jej widzieć.
A po co tu przyjechałam? Nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem.
Nie, nie. Ja ci pokażę później filmiki.
Dobra, ja przyjadę na miejsce, będę wiedziała, jak mam z nią rozmawiać. Ja nie wiem, kiedy ona znikła z tego domu, w którym momencie ona w ogóle wyszła. A w ogóle jakim prawem? A w ogóle gdzie, z kim, dlaczego?
Dobra, koniec.
W ogóle co ona robi? Co ona przyjechała się zabawić? Co ona mieszkać tam? Czy co? Coś źle tam w Szczecinie było?
Ona w nocy wyszła.
Ja ci pokażę filmy i o wszystkim się dowiesz.
Masakra jakaś w ogóle.
Ja ci zaraz pokażę filmy na kamerze.
No ja jestem ciekawa właśnie, co ona odwala. W ogóle ja nie wiem.
Zobaczymy, co na to powiesz.
Dobra, ja zaraz wszystko będziemy wiedzieć. Chcę ją widzieć całą dobrą i żywą, ale sobie z nią porozmawiam.
No i co pani sądzi o tych filmikach?
Nie, nie, ja muszę wyjść, ja muszę ochłonąć. Ja nie wiem, co ona robi. Co, papierosy, wódka, alkohol. Gdzie ona stała w nocy w ogóle? Nie, ja muszę ochłonąć, ja muszę wyjść, bo mi, ja nie wiem, wody. Macie jakieś wody czy coś, bo ja zawału dostanę.
Masz wodę?
Ja nie mogę, oni mnie wykończą, co nie? Oni mnie wykończą. Jak nie jedno, to drugie, jak nie jedno, to drugie. O, ja muszę wyjść, ja muszę ochłonąć.
Ale my się wcale pani nie dziwimy.
Wszystko okej?
Ja pierdzielę, ile ona ma lat?
Wszystko na pewno w porządku?
15 czy... I ona takie, wódka, co to ma być w ogóle? Nie wiem, po kim ona, po czym ona, ja ich tak nie wychowałam. Nie wiem, co to ma być.
Wystaj mi to.
Pokaż się, Hubert, na chwilę.
No co?
No nie wiem, bo masz mokre dredy, mówisz, czy nie mokre dredy, co to jest? Pokaż się tu.
No mokre mam te.
No pokaż się na chwilę, pokaż mi, no.
Ojej, ojej.
Co się on też coś ukrywa, coś znowu odwalił, czy coś? Czy ja już mogę iść spokojnie do domu?
Dobrze, może pojedźmy, może pojedźmy na spokojnie do domu.
Usiąść, herbatę wypić albo coś? Bo ja naprawdę się słabo czuję, mi jest źle.
Jakaś melisa może, na uspokojenie, na
Mi jest niedobrze normalnie, nie?
Mamo,
spokojnie.
Jakaś
porozmawiamy, jak wrócimy do
O tak.
ziołówka w ogóle może, czy coś w ogóle, nie?
domu, okej?
Ja muszę się uspokoić. No pokaż, co znowu?
Porozmawiamy, jak wrócimy do domu.
Nie no, bo jest chłodno, to się przeziębi jeszcze.
No dobra, to chodźcie, bo ja muszę tu chyba usiąść na chwilę. Nie wiem, zrobicie mi jakieś herbatę albo coś na spokojenie. Bo ja nie wiem, co to w ogóle, ja nie chcę już więcej patrzeć na te filmiki, nie?
Macie przeciwbólowy?
Ja nie wiem, jakiś przeciwbólowy też by mi się przydał.
Ja się boję.
Koniec jest, chodźcie, bo ja już nie mogę. Mi serce klekocze już.
Co? Ja się boję tej reakcji, naprawdę. Cała twarz, cała twarz, stary, cała twarz.
Chłoń i wracamy, zaraz ci pokażę.
Rozumiesz to?
To tutaj?
Tak, tutaj.
No fajny, ładny dom, podoba mi się. Nawet nieźle.
Na YouTubie nikt nie ma lepszego domu.
To co to w ogóle, kto to jest?
Najlepszy.
Kto to tu sprząta?
No taki sprzątacz.
No. Co to jest? Co to jest? Boże, ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
Pozytywny, on jest bardzo pozytywny po prostu.
Jakiś gościu sprząta, miotłą zamiata się, brechta w ogóle, nie... Ja pierdzielę, no dobra.
Ale on jest po prostu bardzo pozytywny.
Okej, fajny gościu, fajny, fajny, fajny. Dobra, i to jest to tutaj jesteś, tak? W porządku, podoba mi się nawet, fajnie.
Tak.
Bardzo ładnie, Puri.
Ja nie wiem, jak ty wytrzymujesz tutaj z takimi ludźmi?
Się śmieje cały czas.
Ty chodzi, sprząta coś, zamiata, się śmieje?
Nie wytrzymuję.
A gadasz z nim, lubisz go? Fajny jest?
W porządku, naprawdę.
W porządku, no to dobrze.
Tak.
Dobra, ja chcę tu wejść do...
Tak, trzeba tolerować takich ludzi, trzeba.
Ty, ale w porządku wszystko z nim jest na pewno?
No właśnie, też się zastanawiam.
Ty wszystko w porządku?
Puri, na pewno wszystko okej?
Dobra, chodź, nie zwracajmy uwagi.
No, śmiech jest zdrowy. Śmiech to zdrowie, tak? Śmiech to zdrowie, okej.
A to tutaj, tak? Fajnie, no. A gdzie jest w ogóle Hubert?
No, o, idzie
No, nie wiem, do góry pobiegł.
W ogóle nie wiem, chciałabym zobaczyć jego pokój, gdzie on mieszka, co...
właśnie, idzie.
Dobra, chodź, oprowadzę cię po
A, zaraz oprowadzę.
A ty...
domu, oprowadzę ci, pokażę ci co nieco.
Ale to Maja!
Przede wszystkim najważniejsze, trzeba porozmawiać z Mają. To jest podstawa.
No to ja po to tu przyjechałam, żeby porozmawiać z Mają. W ogóle gdzie ona jest?
W swoim pokoju jest.
Jak w swoim pokoju?
No w swoim pokoju.
Ona ma tu swój pokój?
Tak.
Nie, jak ma swój pokój, tylko
No ma swój pokój.
To chodzi o twój pokój. Chodzi o twój pokój, Kamuś.
A nie, no ojej.
Dalej tam siedzi?
Ona powiedziała, że to jest twój, jej pokój.
Na górze? Jest?
Aha, to zajęła twój pokój, tak?
Pozwoliłeś, no to jest jej.
Teraz?
No chyba tak, no.
Aha, i to twierdzi, że to jest jej, tak? A to tak, najpierw pije alkohol, mówisz do mnie, pali papierosy, robi takie sceny i jeszcze ma swój pokój tutaj, tak?
Ona tak twierdzi.
Jeszcze sobie mieszkała sam.
Nie, ukradła mi pokój. Może tak.
Aha, ukradła jeszcze pokój.
Pani wszystko widziała na tych scenach, pani wszystko widziała.
A jakim cudem ona tam w ogóle weszła, co? Jak klucza nie masz, trzeba się zamknąć.
No bo
A w ogóle czemu?
te dekle nawet nie umieją opanować się nad pani córką. Pani córka jest taka silna, a to są, widzi pani, wychlastki takie.
Dobra, idziemy ją wyjaśnić.
No a dobrze, już idę. A powiedz mi tak a propos, tak przy okazji, dlaczego ty tak, to jakaś nowa moda?
Co?
Dlaczego ty masz zakrytą twarz?
Tak. No, że, no tak, bo ja od kilku dni tak chodzę.
A dlaczego?
No i jak?
Jego nowy imidż taki.
A co ty masz na ręce?
Taki nowy im.
To jest, ja tego nie widziałam.
A właśnie miałem ci pokazać tatuaż, muszę go troszeczkę maścią posmarować.
Kolejny? Przecież już obiecałeś, że nie będziesz nic robił. Dobra, no mam nadzieję, no fajnie, mam nadzieję, że to jest ostatni, nie?
Podoba ci się?
Chyba się pani przeliczy.
Mam nadzieję,
Ostatni.
Przeliczy się pani.
że to tylko na tym się skończyło.
Dobra, idziemy do Mai, tak?
Ostatni tatuaż.
Ale ja chcę zobaczyć twoją twarz, no to bo ja przez tyle czasu nie widziałam, a ty teraz taki zakryty, no pokaż się tutaj.
Dredziarz, to ściągnij opaskę.
Nie, no to jest taki nowy styl.
A on coś ukrywa.
Tak, ukrywa, no zdejmij opaskę, dredziarz.
Nie mów, że coś sobie znowu zrobiłeś, czego ja nie wiem.
Nie, po prostu ja od kilku odcinków tak chodzę w takich opaskach, to jest taki mój nowy imidż i nie mogę ich ściągać, bo...
Ale to chodźmy do Mai, bo to jest najważniejsze teraz.
Dobra, zaraz z tobą sprawę załatwię. Damian, usiądź koło cioci Wioli.
Trzeba Maję ogarnąć.
Ja powiem tak, zaraz z tobą załatwię sprawę, ja chcę najpierw zobaczyć, gdzie jest moja córka. Aha, to tutaj jest pokój, tak?
Tak, zapraszamy.
Masz, ponagrywaj.
Bardzo chętnie nawet. Wolę być za kamerą teraz.
Proszę bardzo.
Tutaj jesteś gówniarą jedna, tak? Chodź tutaj do mnie.
Ale o co ci? Ale zostaw mnie, dziewczyno!
A co ty za ciuchy sobie tutaj jeszcze?
Ale dlaczego
Czyje to jest w ogóle? Co
O co ci
moje rzeczy
to jest?
chodzi?
przymierza?
Posłuchaj mnie teraz, posłuchaj mnie, co żeś zrobiła? Co żeś zrobiła?
Ale w czym ty masz do mnie problem?
Siadaj teraz mi, co żeś zrobiła?
Nie pchaj mnie, dziewczyno!
Jaka dziewczyna, jak ty się do matki odzywasz?
Uspokój się!
Jak ty się do matki odzywasz? Powiedz mi, jak ty to zrobiłaś?
Uspokój się!
Którędy wyszłaś? Jakim prawem, gdzie i w ogóle? Co to? Ja widziałam filmiki, wszystko widziałam, co ty żeś zrobiła.
Dobra!
Jaki alkohol, jakie papierosy, co ty
Dobrze,
Co to w ogóle ma być?
robisz?
Ty jesteś nienormalna jakaś?
Ja muszę ciszej, teraz ja mówię, ty już się nagadałeś.
jaki ciuchek w ogóle? Co ty robisz w ogóle?
Dobrze, że jeszcze on tutaj jest, tak?
Uspokój się! Dobra.
Masz gdzie spać. Powiedz mi, gdzie ty byłaś wczoraj wieczorem? Jakie papierosy, jaki alkohol?
A co cię to interesuje?
Jak zaraz wezmę, nie mogę zaraz, nie? W ogóle co ty,
No ale o co ci chodzi?
Może zostawmy.
w ogóle w jakim ty pokoju? Gdzie ty jesteś?
No
A czemu ty zajęłaś
Niech porozmawia z mamą.
to jest mój pokój.
pokój? A czemu ty zajęłaś pokój kamerzysty? Gdzie masz swój dom?
A czemu nie?
Gdzie masz swój dom? W Szczecinie chyba, tak?
No ale...
Źle ci tam było?
Tak.
Nie! W tej chwili masz się wpakować.